Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. Miał być film z Shogi Wars, ale aplikacja znów przestała mi poprawnie działać. Dziękuję serdecznie za to Shogi Wars. Dlatego dawno nie robione Mat Challenge, Mate Challenge. Czy ja to w ogóle jestem w stanie zrobić? Prawdopodobnie tak. Wydaje się, że ten pierwszy ruch ma duży, duży sens. I tak. Okej. No, rankingu to ja dużego nie mam tutaj w aplikacji Edukacja Maxa, więc nie szału nie będzie, ale popatrzmy, co z tego jeszcze może wyjść. Chyba tutaj smok po prostu. Tak, tu były dwa jakby dość proste tematy. Tutaj jest problem kolejny. Co z tym fantem zrobić? A już mnie straszy czasem, że mało czasu już mnie straszy. Ale to jak tak by zagrał skoczkiem, to podejdzie. Próbujmy. Nie ma co. O! Jakaś groźba. Ale to dalej. No, ten mat nie był łatwy, ewidentnie. 1542 to poziom trudności. No ale co, skoczka by rzucił, to by tutaj podszedł. No i co? Tak tutaj podejdzie to może jeszcze lepiej, bo to jeszcze wymienię się, ale tutaj no nic się nie dzieje. Nic się nie stało, nie. Także nie wiem, nie wiem. No dobra. Kolejna pozycja. Potencjalna droga ucieczki. Dobrze, została przerwana. Nie, czemu ja tutaj nie zrzuciłem tego złotego? Uj, teraz ucieknie. Dwa maty z rzędu ciachnięte, fatalnie. Chyba strasznie się zirytowałem tym Shogi Warsem i tak teraz gram bezmyślnie. Okej. Goniec. Tutaj nie, bo bym się nie miał raczej opcji promowania. I złoty, dobrze. Tak, zdecydowanie tak, ale te ruchy były fatalne, które zagrałem w poprzednim partii. Ojejku, promocja. To czemu nie złoty po prostu? I złoty. Dobrze.
Może jednak coś, coś, coś. To jest mat, twierdzi. Może tak. Może mieć rację, że to jest mat. Złoty? Chyba mam jakiś problem z BlueStackiem, bo znowu wywaliło mi aplikację. W trakcie. Tak jakby zapomniał mojego loginu. Teraz sprawdźmy. Tak, mogę, dziękuję. A, fajnie. Jakiś problem mam chyba z aplikacją. 712. Mało jeszcze na. Dana. Dana, dana. Ojejku, jejku, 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 gdzie? Jej. To niby pionka mógłbym zrzucić. Ale czy by mi to coś dało? No właśnie, to jest ten problem. Że to było jednak sknocone. No, przerwij teraz, przerwij teraz. Nie no, bez sensu. Dobra, próbujmy Maze Run. Sami widzowie widzieliście, co mi się pojawiło na ekranie. Biały, biały ekran, super. Dobra. Minimum skupienia. Nie, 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 nie. Chyba jednak dzisiaj to jest fatalny dzień, fatalny dzień, nie to jak masz tutaj masz co. Tak, tak, czy skoczek? I ja coś mam takiego fajnego tutaj zrobić? Złoty po prostu, tak. Nie no, to będzie rekord wszechczasów w beznadziejnych ruchach. Nie mogę jakoś inaczej? Tak, właśnie. Teraz się zgadzam. Jejku, jejku. Dobra, coś sensownego, tak proponujemy? Po prostu. Nie, mózg mój nie chce egzystować. Widzę dzisiaj ewidentnie. Zobaczymy, jakie Q wbije dzisiaj. Tak. Cyk. 11 to nie jest duży wynik.
Dobra. Tak. 13, no. Jak cię mogę. Dobra. 15 DGQ, wow, to i tak przy tym, co się działo, to mega. Zobaczmy kolejna. Mózgu, mózgu, pracuj. Hello, mózgu, hello. Tutaj. No, dzisiaj. Tak, chciałbym to wykonać. I że jak? No ucieknie, jak tak zrobię inaczej. Co? Czego nie widzę? A po prostu, po prostu. Jak takich prostych matów nie widzę, to drodzy widzowie, to jest naprawdę wstyd i hańba. Albo naprawdę dzisiaj totalnie zmęczony jestem i nagrywanie tego jest w ogóle chyba największą katorgą, jaką mógłbym zrobić dla siebie, albo po prostu, nie wiem, starzeję się na przykład. No dobra. Chyba mi się przestało troszkę już tak ultra ciężko myśleć, ale no chyba rewelacji bym się raczej dzisiaj po sobie nie spodziewał. Kurczę, nie wiem. Że jak? Że tak i co dalej? A, że po prostu wymiany. 18. No szału nie było, drodzy widzowie, ale widzieliście, że nawet najprostsze maty dzisiaj nie wchodziły do mnie, do mojej głowy i było ciężko, no i chyba podchodziłem do odcinka dzisiejszego 4 razy, bo mi się wyłączała aplikacja z jakichś dziwnych powodów niewyjaśnionych, także była jakaś nieznana mi niedyspozycja. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko troszkę się pośmialiście, troszkę zobaczyliście, że nie zawsze wszystko jest idealnie i życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, do zobaczenia.